Siemanko, ja jestem NooBek 271 i witam was w pierwszym odcinku z gry That's Not My Neighbor. Także dostajemy jakąś gazetę. Dziękuję, podziękujemy panu. I teraz tak, mam nadzieję, że wszystko jest dobrze słychać grę. Nie wiem. Jaki numer? No to nie wiem, wpiszemy 1. No to idź sobie, bezdomny człowieku. Kogo mamy na dzisiejszej liście w ogóle? Isaac, Alf, Elnua. I to jest Alf. A ja bym chciał jeszcze twoje ID. I tak. Ósmy cyk, jest pieczątka. I teraz tak. Jesteś na liście. Gdzie ty mieszkasz, człowieku? Nie tu, o tu. Jesteś prawnikiem. I niby wszystko się z tobą zgadza. Nos jest git, wąsy też. Nie wiem, sprawdźmy jeszcze sobie. 1 2 0 5 4, 1 2 0 5 4, 8 0 9 6, ok. Tak, tak. No, jak dla mnie, no to wszystko się zgadza. Jak popełniłem błąd, to nie wiem. Się załamię. Jak mam być szczery, gram w to pierwszy raz samemu, bo wcześniej na tę sprawę grała moja dziewczyna tylko. I teraz mamy tutaj Alfa po raz kolejny. Olf. No to dziękuję bardzo. Klonie. Złapaliśmy pierwszego klona, także jest gites. Cleaning protocol completed. You may continue with your work. Ok. Kto idzie następny? Elenua. A co ja dostałem za ten? A. Mam wrażenie, że to takie ręce to chyba nie są prawdziwe. O, no dobra, skończyłeś czyścić ludzi, także czekamy na Izaaka i Alfa. Nie Alfa, tylko jest i Izaak. Tylko nie tu. No. <laughs> Okej. Izaak Gauss. 65. Jest reporterem. Izaak Gauss. Izaak Gauss. 4, 5, 6, 9, 8. 4, 5, 6, 9, 8, 5, 5, 12, 5, zgadza się. To co? On jest prawdziwy, czy...
Nos się zgadza, włosy się zgadzają, uszy się zgadzają, to coś też się zgadza. Nie wiem, jak dla mnie no jest czysty po prostu. Więc zobaczymy. Anastasza, tak? Ty byłaś? Nacza. Nacza Michaelis. Nacza Michaelis. Jest ten. F204, nie tu. F204. Okej. Lewe oko zielone, prawe niebieskie. Tu jest lewe zielone, prawe niebieskie. Nie to tylko. No, jedę. Czy wszystko się z tą zgadza? Wydaje mi się, że tak, ale chyba przedzwonię. Tylko jaki to był numer? 1, 3, 4, 6. 1, 3, 4 i 6. I dzwonimy. Halo? Dobrze to wpisałem? Nacza. Okej. A ty jesteś? No cóż. Nie wiem, co jest z tą nie tak, ale pozbywamy się ciebie w bardzo ładny sposób. Bez żadnego problemu. Powtarzasz się, człowieku. Chyba człowieku. Brakuje nam jeszcze Elenua. Okej. Z wyglądu chyba wydaje się git. Pieprzyk i ten włosek kurwy jest gites. Elenua Szwerc. Czy to jest dobrze napisane to nazwisko? Tak. 8, 4, 5, 3. 8, 4, 5, 3. 2, 3, 0, 14. Zgadza się. Tylko ty nie dałaś mi end requestu. Zapomniałeś z domu. No dobra. No to jaki jest tam numer? 6996. 6, 9, 9, 6. No i dzwonimy. Roommate. Ok, jest sama. Ok, zapomniała. No to wydaje mi się, że jesteś gites. End requestu nie dałaś. Nie, tutaj nie macie na liście. No nie wiem, no chyba jesteś gites.
Have you ever dreamed of this clown? Every night all around the world, hundreds of people see this clown in their dreams. If this clown appears in your dreams, do not forget that it is a dream. Okej. Dzięki, klaunie. Ale taki miły. Czy coś zrobiłem ten? Okej. No dobra, no lecimy dalej. Oho. Zasady znam. I czego pokonamy? Dziesiątka. Dziewiątka. No to ja dziesiątkę. Co ty też dziesiątkę położyłeś? No to ja kładę damę. Król. No to łap +1. No. I dziękuję bardzo. 1, 0. Piątka. To dajemy szóstkę, nie ma co. +1. No to dajemy siódemkę. No to dajemy jobka. Co on robi za miny w ogóle? Oj, oj, oj. Sporo do biegania miał, widzę. Król. No i co? Masz coś? No, szósteczka. No to... You may have won this time, but there will be another chance. One day we will meet again. Goodbye. No, powiem wam, było łatwo z nim. Jakiś lamus. A na dzisiejszej liście, no jeszcze nie mogę sprawdzić, bo przychodzi z gazetą. Nikt nie jest zaginiony. Meet Henry the Doorman of the Month. Dobra, nie interesuje mnie to. Kogo mamy na liście, gadaj. Dobra. William Afton nawet nie chce mi się go sprawdzać, ok? Dziękuję bardzo. Kogo mamy na tej liście w końcu? Anastasia, dr William i Steven. Okej. Nos się zgadza, włosy się zgadzają, brwi się zgadzają, okulary też. Tylko dr William Afton. Pieczątka jest, ale jeszcze poproszę ID 371. Okej. Na jakim ty byłeś piętrze? Tutaj. Czy tutaj? Okej. 250 489, 250849, 656, 6. No to się zgadza, tylko czy coś jest nie tak? Jest na liście, jest. Tu jest wszystko git. Tu jest wszystko git. I z jego wyglądem też jest chyba wszystko git, także jak na mnie, no to wpuszczamy. Nie ma co. Bezdomny. No to niech będzie tym razem 2. Jeśli wiecie, jaka liczba to jest, którą on chce, no to możecie dać znać w komentarzu. Będzie kolejny odcinek może. Rude Boy Steven. Nie dałeś mi nic. Z wyglądu jesteś ok. Także ja poproszę jeszcze. Zapomniał z domu. End request tutaj. Ok. Steven Rude Boys. To jest Gites. No to co? Gdzie ty tutaj będziesz? Czy... O, tak. Jesteś pilotem. Czy tutaj są jakieś dane, że jesteś pilotem? Nie. Okej. To 4, 2, 4, 2. Musimy zadzwonić. 4, 2, 4, 2. I dzwonimy. McLeod, roommate jest sam, to jest ten. Okej, zapomniał ten. Nie wiem, chyba jest gites, ja go wpuszczę, tak myślę. Cyk, cyk, cyk i cyk. No i pięknie. Kto kolejny? Kto będzie Alf Kapuczyn. Nie macie na liście. Alf Kapuczyn. Tutaj jest git. Tu też. No, zapytamy go o dzisiejszą listę. Miał pilne wyjście do pracy. I co jeszcze ten? No co ja mam powiedzieć? Gdzie ty byłeś? Bo ja już nie pamiętam, gdzie kto mieszka. Muszę się tego nauczyć. W czwórce, tak. Czy ty mi się z wyglądu zgadzasz, chłopie? No chyba się zgadza. 1 2 0 5 4 1 2 0 5 4 8 0 9 6 jest gites. Czyli co, on jest prawdziwy?
No, wygląda na to, że tak. Tylko mam nadzieję, że nikogo mi tam nie pociacha. Thank you. Jest i Anastasza, która ma wszystko gdzieś, ale poproszę jeszcze identyfikację. Ty jesteś na liście, jesteś. Anastasza Michaelis. Okej, to jest Anastasza Michaelis. Okej. Ty byłaś tu. Jesteś studentką i teraz 1 3 2 6 9 8 5 3 4. Okej, zgadza się. I teraz z wyglądu, czy się zgadzasz? No chyba się zgadza. No, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra. No to jedziemy. Kto następny? McCloy? To jest McCloy, tak? No to on jest fałszywy, bo przecież dzwoniłem. No zobaczmy jeszcze raz, tylko gdzie oni tutaj mieszkali, tak? 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, żeby się upewnić. I no, wszyscy są tak, jak myślałem. Także dziękujemy panie, który nawet nie jest tym, za kogo się podaje. No dobra. No, powtarza się po raz kolejny. I co? Coś jeszcze? Nawet nie ten. Ona chyba była ostatnia, mam takie wrażenie. Po raz kolejny to samo słyszymy. I jeszcze nie. No dobra. S. Co tutaj? A, no dobra. Jeśli chcecie kontynuację, to dajcie znać w komentarzu. No i co mogę powiedzieć? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Do zobaczenia i cześć.